Cześć kochani. Miałem dzisiaj kręcić filmik z maluchem w roli głównej, ale niestety dzisiaj rano okazało się, że mam jakąś awarię pieca. No i zabrałem się za ewentualną naprawę. No niestety po dwóch godzinach czy tam po trzech stwierdziłem, że wyciągam śmigło, cały ślimak od podajnika. No i co się okazało? Świder. Na końcu po prostu świder. Masakra. Na szczęście dzisiaj nie jest jeszcze tak zimno, ale jakby to się stało zimą, to naprawdę byłby problem. No i teraz... No i teraz dylemat. Czy to ucinać i wkładać z powrotem, czy już kupować nowe? Czy co? Nie wiem. Chciałbym dzisiaj mieć ciepło w domu. No, także widzicie, niestety. No, co ciekawe, włożyłem tutaj jako klin, bo zerwało oczywiście mi śruby. Gdzieś tam to przeczyściłem, ale dalej był problem. Włożyłem tutaj... Czekajcie, może znajdę, a może nie znajdę. Gdzieś tutaj na ziemi, no nieważne. Włożyłem dwie śruby, to są śruby M pięć, to są akurat te, co tam ścięło. Ale włożyłem śruby M pięć, które trzymają wodziki od skrzyni maluchowskiej. To są śruby M pięć, ale twarde, to jest dziesięć dziewięć twardości. No i te śruby też po krótkiej chwili pracy pieca, no dosłownie po prostu ścięło jak, jak masełko. Także, także prace garażowe na razie muszą poczekać, że tak powiem, bo na razie trzeba naprawić sobie ciepło w domku. Także, także oby wam się nic takiego nie działo, chyba że mieszkacie w bloku, wtedy nie ma tego problemu. Dobra, do miłego, do zobaczenia.